Siódmą edycję rozgrywek zainaugurowali pierwszoligowcy. W sumie w czterech pierwszych spotkaniach padło 13 goli, co dało całkiem przyzwoitą średnią ponad 3 bramek na mecz. Zaszczyt otwarcia rozgrywek przypadł zespołom AC Polanka i Call Center Intergalactica. Górą okazali się ci drudzy, pewnie zwyciężając 4-0. Najwięcej goli padło w drugim spotkaniu Ligi Spartana, w którym ekipa Volvo Polska pokonała FC Oranie 4-1. Znacznie bardziej zacięty przebieg miały dwa inne mecze inauguracyjnej kolejki pierwszej ligi. Beatka Team wygrał ze Złodziejówką 2-1, a zespół Remondis zwyciężył 1-0 drużynę Breslauer SC. Pierwszym liderem rozgrywek, w których uczestniczy 10 drużyn, został Intergalactica. 14 zespołów walczyć będzie w tym sezonie o punkty w Ekstraklasie. Aktualny mistrz Ligi Spartana Śródmieście rozgrywki zainauguruje w czwartek meczem z APGO.pl. Nowością w siódmej edycji piłkarskich zmagań amatorów jest utworzenie drugiej ligi. Na najniższym poziomie rozgrywkowym wiosną walczyć będzie 9 drużyn. Kolejne mecze Ligi Spartana w czwartek i piątek od godziny 18 na boisku przy ulicy Krajewskiego. Spotkanie o Superpuchar, w którym Śródmieście zmierzy się z ekipą Empower, zostanie rozegrane w trakcie sezonu. Dokładny termin nie jest jeszcze znany.